Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do dalekiej przeszłości i otworzymy sobie tą oto dużą puszkę kolekcjonera z kolekcji Panini UEFA Euro dwa tysiące szesnaście Francja. osiem lat minęło już, kiedy ta kolekcja wyszła. Jakieś ostatnie produkty zostały mi jeszcze, dlatego dzisiaj sobie przypomnimy, jak to wyglądało w tej edycji. W środku są trzy karty limitowane, a konkretnie Harry Kane z Anglii na karcie Classic, na karcie Hero Robert Lewandowski i na karcie Shiny Cristiano Ronaldo. Czyli mamy Anglię, Polskę i Portugalię. Taki pojedynek sobie rozegramy. Wyciągniemy wszystkie saszetki. No i zaczynamy, moi kochani, pojedynek. Zobaczymy, czy polska reprezentacja zwycięży, czy nie. Dobrze zaczyna Anglia, bo wpada karta Top Joueur z Wayne'em Rooneyem, czyli pierwszy punkt dla Anglików. Następnie <clears throat> Eleven z Hiszpanii i bazóweczki Chorwacja, Niemcy, jest Polska, Kamil Grosicki, czyli też mamy punkcik, i Turcja. Kolejna saszetka. Mamy Passion and Pride z Islandii. Dalej Irlandia Północna, Making History. Następnie Austria, Francja, Albania i Irlandia. Nie mieliśmy nic tym razem w tej saszetce. W kolejnej znowu mamy Francję, Czechy, Ukraina, Rosja, Niemcy i Islandia Game Changer Sigurdsson. Czyli na razie tylko w pierwszej saszetce coś było. W kolejnych dwóch już nic. W czwartej mamy logo Turcji. I jest Polska, Grzesiu Krychowiak na karcie One to Watch. Drugi punkt. Następnie Szwajcaria, Węgry, Irlandia Północna i jeszcze raz Szwajcaria.
Piąta saszetka. Znowu mamy Turcję. Bramkarz Volkan Babacan, goalstopper. Następnie Irlandia Północna, Hiszpania, Rumunia, Walia i Belgia. Tym razem z Albanii mamy Next Generation, Hysaj i Ajeti. Z Turcji Game Changer Yilmaz. A z bazówek Lukaku, Chorwacja, e, czyli Belgia, a tutaj Pranjic z Chorwacji, Ignaszewicz Rosja i Bulut Turcja. Prowadzimy w tym pojedynku na razie Rumunia, Francja, Szwecja, Ukraina. Z Anglii wpada Defensive Rock Gary Cahill i Słowacja, czy nie, Słowenia. Słoweńska Republika. Dalej Węgry, Francja, Szwajcaria, Ukraina, Hiszpania i mamy Polaka Sebastian Mila z Polski Inventi Venes. Prowadzimy, moi kochani. Na drugim miejscu Anglia, a na trzecim Portugalia. No i mamy golstopera Akinfiejewa z Rosji. Następnie Defensive Rock Chiriches z Rumunii. Anglia, Raheem Sterling, Zengin ze Szwecji, Allen Walia i Pele Włochy. No i zostaje ostatnia saszetka. Czy ona nam tutaj rozstrzygnie? Bo jest remis. No niestety Anglia wpada. Next Generation, John Stones i Ross Barkley. I Ronaldo we własnej osobie, czyli chociaż jeden punkcik jest dla Portugalii. Islandia, Sigthorsson, McAuley, Irlandia Północna, Durisz i Chiriches z Rumunii. No czyli niestety nie wygrywamy tego pojedynku. Drugie miejsce zajmujemy, bo wygrywa Anglia, a na końcu Portugalia. Jeżeli chodzi, moi kochani, o najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, no to na pewno te karty tutaj z Turcji były dość rzadkie. Czyli bramkarz, logo Turcji. No i tu mieliśmy jeszcze Mile. To są te trzy najrzadsze karty z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!